Nic bardziej mylnego. Te patyczki po lodach będą świetną półeczką na różne fajne rzeczy. Widzicie? Postawię tu kwiatka. A tutaj origami. Super! Sprawdźmy, co tam jeszcze mam. Skarpetka? Chyba wczorajsza, więc się nada. Bierzemy kilka i skręcamy je między sobą. Chyba troszkę za mało. Potrzebuję więcej skarpetek. O tak, o wiele lepiej. Zobaczcie, jaki kolorowy i fajny jest mój dywanik. Ale czegoś tu brakuje. Już wiem. Przecież miałam tu obrus. Kilka ruchów i zrobię sobie hamak na cały pokój. O tak, można się zrelaksować. Cześć, Emma!